Pierwsza sprawa, jesteśmy krótko po wizycie pana prezydenta w Berlinie i w Paryżu, czyli kolejne stolice po Waszyngtonie, Watykanie, Rzymie oraz Wilnie. Stolice, w których te rozmowy są oczywiście bardzo ważne, bo dotykają szeregu kwestii, w których mamy zbieżne, ale też rozbieżne stanowiska. Miałem zaszczyt towarzyszyć panu prezydentowi w tych wizytach i ta wizyta w Berlinie koncentrowała się na takich trzech blokach tematycznych. Pierwszy blok tematyczny to było bezpieczeństwo flanki wschodniej NATO, dzisiejsza perspektywa, jak wygląda agresja ze strony rosyjskiej. Zarówno pan prezydent Frank-Walter Steinmeier, jak i kanclerz Niemiec Friedrich Merz byli zainteresowani poznaniem tej polskiej perspektywy na najnowsze wydarzenia, czyli atak dronowy, czyli kwestię tego, jak to wpływa na perspektywę ewentualnych dalszych działań agresywnych ze strony Rosji i na wspólną reakcję ze strony NATO. Ta kwestia bezpieczeństwa jest kwestią, która łączy nas jako partnerów w Unii Europejskiej z Berlinem, jako partnerów w NATO. Natomiast istotne jest, żeby rysować naszym najbliższym partnerom tą perspektywę jednak rosnącego zagrożenia, eskalacji. Atak dronowy to kolejny szczebel drabiny eskalacyjnej, bezprecedensowy. Do tej pory nie mieliśmy do czynienia z atakiem na terytorium NATO i również z koniecznością prowadzenia kontrofensywy lotniczej na terytorium NATO, a więc widać bardzo wyraźnie, że NATO musi być przygotowane także na te nowe sposoby prowadzenia wojny hybrydowej. Z satysfakcją przyjęliśmy deklarację dotyczącą solidarności ze strony Niemiec wysłania dwóch dodatkowych samolotów, które mają bronić do dwóch, które już w tej chwili są w takim dyżurze lotniczym, które mają bronić naszej przestrzeni powietrznej. To był ten pierwszy aspekt omawianych zagadnień. Drugi aspekt to były kwestie polityki w Unii Europejskiej. Tutaj pan prezydent Karol Nawrocki w jasny sposób zarysował nasze stanowisko w sprawie paktu migracyjnego, krytyczne, w szczególności wobec elementu relokacji, ale także wobec unijnej polityki klimatycznej. I tu jest ciekawa przestrzeń, ponieważ wydaje się, że jest refleksja po stronie Niemiec, że niektóre elementy prowadzonej polityki klimatycznej poszły za daleko, są groźne dla gospodarek krajów członkowskich Unii Europejskiej. Pan prezydent Karol Nawrocki prezentował dane, zgodnie z którymi dzisiaj gospodarka niemiecka, będąca w głębokim kryzysie, tam wzrost PKB jest tylko symboliczny, no parę dziesiątych procenta, a i tego wzrostu by nie było, gdyby nie dynamicznie rozwijająca się polska gospodarka. Dzisiaj jesteśmy czwartym partnerem handlowym Niemiec i dzisiaj gospodarka niemiecka jest w znacznej części uzależniona od dynamiki rozwoju naszej gospodarki, a więc jeżeli przepisy klimatyczne uderzą w naszą gospodarkę, to również pośrednio uderzą w gospodarkę Niemiec. Staraliśmy się to uświadamiać naszym partnerom i wydaje mi się, że tutaj pewne zrozumienie racji, które przedstawiał pan prezydent Karol Nawrocki, spotkaliśmy.
Trzeci element tych rozmów w Berlinie to kwestia reparacji i zadośćuczynienia, bo te dwa pojęcia, one rzeczywiście odrobinę różnią się ze sobą. Reparacje są terminem stricte prawnym odnoszącym się do szkód wojennych, zadośćuczynienie jest terminem szerszym, który może być realizowany nawet wówczas, gdy w sensie prawnym druga strona, tak jak w tym przypadku mamy do czynienia z Niemcami, nie uznaje argumentów, które też pan prezydent Nawrocki szeroko przedstawiał dotyczących reparacji. I tutaj na stole położono konkretną ofertę. Strona polska, pan prezydent Karol Nawrocki powiedział, że nawet jeżeli Niemcy nie uznają w warstwie prawnej reparacji, my się z tym nie zgadzamy, to stanowisko uważamy za błędne, ale cały czas nie można zamykać oczu, że stan faktyczny jest taki, że ta kwestia ciąży na relacjach polsko-niemieckich. Kilkukrotnie Sejm podkreślał, dwukrotnie Sejm podkreślał, że ta kwestia powinna być rozwiązana w roku 2004 w swojej uchwale i w roku 2022. I Niemcy nie mogą abstrahować od tego, że nawet jeżeli uważają w sensie prawnym, że ta sprawa jest zamknięta, że ona z punktu widzenia stanowiska prezydenta polskiego, ale również wszystkich sił politycznych w roku 2022 roku, które poparły uchwałę sejmową, pozostaje nierozwiązana. I Niemcy mają możliwość pójścia tutaj przynajmniej pierwszy krok naprzód poprzez istotną kontrybucję finansową na rzecz obrony flanki wschodniej NATO. W ramach NATO ze środków wydawanych przez stronę niemiecką część środków mogłaby być przeznaczona na obronę flanki wschodniej, co w sposób znaczący wzmocniłoby nasze bezpieczeństwo, ale też bezpieczeństwo całej Unii Europejskiej. Ta propozycja została przyjęta do dalszej analizy przez stronę niemiecką. I oczywiście będziemy czekali, jaka będzie odpowiedź. Liczymy tutaj na refleksję nad tą złożoną propozycją. Z kolei w Paryżu głównym elementem rozmów z panem prezydentem Macronem była kwestia umowy Unii Europejskiej z Mercosurem. Francja podziela wątpliwości polskie co do umowy z Mercosurem. Jest być może odrobinę bardziej sceptyczna co do możliwości zbudowania mniejszości blokującej w tej sprawie. Natomiast pan prezydent Karol Nawrocki przedstawiał szereg argumentów, które warto wykorzystać w rozmowach na temat próby budowania właśnie takiej mniejszości blokującej. Są państwa sceptyczne wobec tej umowy, niektórych elementów tej umowy. Jest Austria, jest Irlandia, jest Litwa. Gdyby udało się te państwa przekonać, taka mniejszość blokująca mogłaby powstać. Jednym z takich ważnych argumentów dodatkowych przedstawionych stronie francuskiej był argument dotyczący importu nawozów z Rosji i Białorusi przez kraje Ameryki Południowej, co jest pośrednio, no, można powiedzieć, obchodzeniem sankcji, wzmacnianiem reżimu, który w tej chwili jest głównym problemem w kontekście zaburzania stabilności geopolitycznej w Europie poprzez atak na Ukrainę. Ale tych argumentów jest oczywiście więcej. Co ważne, tutaj też o tym pan prezydent Nawrocki bardzo zdecydowanie mówił. Ta umowa uderza nie tylko w rolników. Oczywiście rolnicy to jest ta grupa, która najbardziej może być nią dotknięta, ale przecież konsumenci, którzy mają prawo liczyć, że produkt rolny, który jest im dostarczany, jego jakość jest na pewnym poziomie gwarantowana. No nie sposób zagwarantować tą jakość, jeżeli na etapie produkcji nie ma możliwości skutecznej kontroli, w jaki sposób rolnicy z Ameryki Południowej te, czy to zboża, czy to mięso, czy różne produkty rolne stwarzają. Już tutaj w Unii Europejskiej możliwość tej kontroli jest bardzo ograniczona, więc te argumenty przedstawialiśmy i tutaj to była znaczna część rozmowy, ale też oczywiście rozmowa była o bezpieczeństwie, rozmowa była też o tym, jak w Unii Europejskiej dzisiaj, jakie są największe wyzwania. Tyle z tych rozmów w Paryżu i w Berlinie. Jak chodzi o Mercosur, też tutaj była konkluzja tej rozmowy taka, że dalej zespoły będą pracować nad zbadaniem możliwości w tej chwili, czy to zbudowania mniejszości blokującej, czy to w sytuacji, gdyby nie było to możliwe, zawarcia odpowiednich klauzul ochronnych, które chroniłyby rolników i te grupy najbardziej narażone na skutki tej umowy. Drugim elementem, który chciałem omówić, szanowni państwo, to jest współpraca pana prezydenta z parlamentem. Być może państwo kilka tygodni temu widzieliście, że wraz z panem posłem Marcinem Horałą powierzono nam, pan prezydent powierzył nam zadanie przygotowania takiej formuły współpracy z parlamentem. Ta współpraca będzie też służyć sprawom międzynarodowym. To będzie jedno z moich głównych zadań właśnie w tym obszarze. Między innymi dlatego w ubiegłym tygodniu zostałem przewodniczącym zespołu do spraw Trójmorza w parlamencie, ponieważ Trójmorze jest tym formatem, na którym pan prezydent Karol Nawrocki chciałby się koncentrować, uważa go za istotny dla naszego rozwoju gospodarczego, dla naszego bezpieczeństwa i tutaj parlament będzie niewątpliwie też bardzo pomocną przestrzenią, która może wspomagać politykę prezydenta, ale oczywiście to nie tylko Trójmorze, to także współpraca z parlamentem związana z dużą aktywnością legislacyjną pana prezydenta. Jesteśmy w trakcie tworzenia z panem posłem Marcinem Horałą takiej koncepcji stałego formatu współpracy z parlamentem, a więc grupy posłów, która mogłaby konsultować i to projekty ustaw, ale też inne aktywności prezydenta, wspomagać pana prezydenta w warstwie aktywności międzynarodowych i optymalnie by było, gdyby to była grupa posłów obejmujących różne formacje polityczne. Tym jest zainteresowany pan prezydent.
Tym oczywiście też jesteśmy my zainteresowani jako łącznicy pana prezydenta z parlamentem. Jeżeli będzie wola po drugiej stronie, to myślę, że dzisiaj bardzo potrzebujemy tego, żeby wszystkie siły polityczne w tych strategicznych sprawach potrafiły ze sobą współpracować, potrafiły współpracować z Pałacem Prezydenckim i na to bardzo liczymy. Tyle z mojej strony, ale oczywiście jestem otwarty na pytania.
Ja, panie pośle, chciałbym zapytać od razu w takim razie, jak pan ocenia wsparcie rządowe w temacie domagania się od Niemiec odszkodowań czy też reparacji?
No niestety rząd w zasadzie na samym początku swojego funkcjonowania, podczas pierwszej wizyty kanclerza Olafa Scholza, jeszcze poprzedniego kanclerza tutaj w Warszawie, w zasadzie pozwolił na to, żeby deklaracja Niemiec, że ta sprawa jest zamknięta, pozostała bez komentarza. No tak można powiedzieć, milcząco uznał taką deklarację. Zwracam uwagę, że deklaracja dotycząca utworzenia specjalnego funduszu, który miałby płacić, z którego Niemcy miałyby wypłacać środki dla żyjących ofiar II wojny światowej, ona nie zyskała żadnej realizacji, a więc nawet w tym takim bardzo małym, symbolicznym elemencie, w którym Niemcy zadeklarowały, że chcą wyjść jakoś naprzeciw polskim oczekiwaniom, nie dotrzymały słowa. To pokazuje, że nasze stanowisko w sprawie reparacji zadośćuczynienia musi być stanowiskiem jasnym, zdecydowanym i reprezentowanym zarówno przez prezydenta, jak i przez rząd. Wtedy mamy szansę rzeczywiście na to, żeby tutaj z Niemcami po partnersku rozmawiać. Ja niestety mam oczekiwania wobec rządu większe niż to, co się stało do tej pory. Do tej pory raczej kierunek jest odwrotny, raczej pełnomocnik pan Krzysztof Ruchniewicz, zresztą zwolniony niedawno ze swojego stanowiska, składał takie deklaracje, że z jego punktu widzenia również sprawa jest zamknięta. To jest wbrew uchwale Sejmu, to jest wbrew polskiemu interesowi. No i to jest sytuacja nie do zaakceptowania. Pan prezydent też jasno powiedział na briefingu po tych spotkaniach, że siła synergii rządu i prezydenta w tej sprawie dawałaby szansę na postępy, no ale ze strony rządu tej aktywności brakuje.
To ja się w takim razie odniosę do współpracy prezydenta z parlamentem. Czy obecnie prezydent panuje, czy rządzi?
No to jest kwestia, wie pan, tego jak to, że tak powiem, jaką użyjemy nomenklaturę słowną. Panował raczej w historii król, a w demokracji parlamentarnej mówimy o rządzeniu i pan prezydent jest elementem władzy wykonawczej z istotnymi kompetencjami, ponad 30 prerogatywami wymienionymi w Konstytucji. Te kompetencje w sposób aktywny wykonuje.